Siemano widzowie, z tej strony pracownik Żabencji, czy tam pracownik podłoga żabki, nie pytać jak coś. Dzisiaj sobie zagramy tak. Dzisiaj sobie zagramy w Glide Tower, czy jakoś tak to się wymawia, nie pytać, XD. Dobra, przechodzimy te obby. Tutaj szybko skok. Dobra. Jak ktoś wejdźcie na moje dwa ostatnie filmy, dawajcie suby i obserwujcie, bo to pomaga. Jak chcecie, żeby nagrać jakieś filmy z jakieś pomysły, na przykład na gry, tam jak żebym zagrał, czy wasze gry na przykład testował, to napiszcie tam nazwy, czy tam swoje niki, ja będę mógł przetestować i nagrać z wami odcinek. I tam ogólnie też mnie dodawajcie do znaj. Tutaj macie mój nick, tutaj tak, pracownik podłoga żabki, to mój nick, albo Philips 2070 to główny mój nick też. Dobra, przechodzimy dalej te hobby. Dobra. Siup, siup. Dobra, przechodzimy szybko. Dobra. I w ogóle napiszcie tam w komentarzu, czy subujecie mnie i piszcie swoje wasze niki, a ja was będę tam dodawać. Dobra. Kurde, nie można na to wskoczyć. Dobra, ja nie wskakuję na to, bo to się nigdy na to nie da wskoczyć. Ja wolę tędy przejść. Dobra, tędy przechodzimy. Tutaj lecimy na to. Jakbyście nie wiedzieli w ogóle, jak nie umiecie te skoki na ścianie takie, nawet ja tego tak czasem umiem, a czasem nie, to tutaj macie taką drabinę w ogóle na Glide Tower. To jest fajne właśnie, twórca zrobił to, pomyślał. Dobra, nie no, zaraz zginę. No super. Zginę zaraz. Dobra. Dobra. Siup, dobra, przechodzimy. Dobra, tutaj trzeba uważać na to. Ja ogólnie jeszcze nigdy jakiegoś towera, czy na przykład tego Glide Tower, takie gry jakieś obi, to nigdy do końca nie przeszłem. W ogóle widzowie, też odnośnie mojego kanału subujcie, dawajcie lajki i komentujcie. Ale też chciałem wam powiedzieć, ja mam takie gry na Robloxie. Jak chcecie, żebym w nie zagrał i je przetestował dla was specjalnie, to napiszcie, czy chcecie, czy tam pod shortami nie, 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 nie. Dobra. W ogóle jest taka nowa funkcja na Robloxie, że jakieś reklamy się ogląda i potem się wraca i to jest za darmo i w ogóle to jest free, takie fajne. Dobra. Jak chcecie, żebym przetestował moje gry, to tam napiszcie pod shortami jakimiś.
Dobra, skaczemy po tych kółkach. Tu skaczemy. Widzę, że ogólnie też jak chcecie na przykład openingi Lucky Blocków ze Steal a Brainrot, to mi tam piszcie, bo na przykład jak w sobotę są update'y, przeważnie o 21, jak są update'y, to jak chcecie, to ja mogę robić opening Lucky Blocków różnych. Oczywiście jak wy chcecie. Dobra, tu skaczemy. Czekamy na tą platformę. Ja ogólnie nawet tej gry nigdy do końca nie przeszłem. Tam jest takie ogromne kółka są, no to ja nawet do tego nie doszłem. A tutaj trzeba, dobra, skoczyć. Ach. Jak coś widzowie, ja to nagrywam dzień przed Sylwestrem. Ale głównie ja to wrzucę, jak będzie Sylwester, czyli głównie 31 grudnia 2025 ja ten film wrzucam. A ja ten film nagrywałem 30 grudnia 2025, więc głównie wiemy, jutro akurat tam będę mieć, nie będę jakoś dużo filmów nagrywać i tam wrzucać tak jak na przykład w ostatnią, bo akurat to też ja tam poświętuję też, no i tam parę rzeczy mam do ogarnięcia, więc ja wam życzę wszystkiego najlepszego z okazji nowego roku i no, i szczęśliwego nowego roku, szczęśliwego Sylwestra. Dobra, lecimy. Pamiętajcie, dajcie suba. W ogóle na tym etapie, ten etap jest dziwny, bo tu zawsze się haczy w te słupki. No i o tym mówię. Widzowie, jak chcecie, żebym jakieś odcinki z FNAFa, FNAF, czyli Freddy Fazbear, Five Nights at Freddy Fazbear, jak chcecie, żebym z takich gier nagrywał, na przykład z kolegą odcinki, to tam powiedzcie, to tam będę nagrywać. Jak chcecie, że na przykład, żebym sam nagrywał, czy tam z moim takim kolegą jednym. Dobra. A nie, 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 nie. Oczywiście. To jest akurat fajne, że tu jak się ogląda te reklamy, to tutaj normalnie potem się te, zamiast marnować Robuxy, to się normalnie tutaj dostaje. Dobra. Lądujemy, lądujemy. W ogóle widzowie, nie wiem, czy wam to jedną rzecz przypomina, a jak się tutaj lata na tej grze, jak ma się ten właśnie spadochron, to to właśnie wygląda jak taki spadochron od tych takich wiewiórek. Nie wiem, jak te wiewiórki się nazywały. Jak w montażu to będę montować i może coś tam znajdę. I jak znajdę coś i wam, to wam tam może tutaj nazwę tych wiewiórek, ale to takie wiewiórki, które latają. Co ja robię? Nie, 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 co nie? No, widzowie, ten twórca chyba mi sprankował.
Ten twórca tej gry chyba mnie sprankował, bo ja normalnie tutaj przez to wskoczyłem. To są żarty jakieś, nie no, ta gra to scam. Ta gra to scam jest totalny, co się odwaliło. Nie, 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 no ta gra jest, nie. Nie no, no nie, no ta gra to scam. Ta gra to scam, nie no, ja w to nie gram, dobra, nie. Nie no, <laughs> widzowie, jak chcecie, żebym te już nie będę przedłużać też odcinka, <laughs> a i nie, ta gra to scam. Scam totalny, scam, scam, scam. Scam, scam, scam. Tak, głównie widzowie, jak pamiętajcie, subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, jak chcecie więcej filmów o takiej treści, to tam piszcie w komentarzach, dobra. To, i to wszystkiego widzowie, i to wszystko na ten odcinek, bye.